Kończy się ocena fiszek projektów zaproponowanych przez samorządy zrzeszone w ramach obszaru metropolitalnego Gdańsk-Gdynia-Sopot do sfinansowania w ramach Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych w latach dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Cztery projekty złożone przez miasto Tczew zostały wytypowane do dofinansowania. Wartość dofinansowania wynosi blisko trzydzieści cztery miliony złotych. Jest to dopiero pierwszy etap procesu ubiegania się o te środki.
Tak, już się kończy ocena fiszek dotyczących projektów zaproponowanych, zaproponowanych przez samorządy obszarowi metropolitalnemu. Tczew zgłosił cztery takie propozycje, wszystkie one zostały zaakceptowane na łączną kwotę blisko trzydziestu czterech milionów złotych dofinansowania. Wśród tych projektów jest między innymi renowacja naszych trzech parków, a więc Parku Miejskiego, Parku Kopernika i Małego Parku przy Wieży Ciśnień. Jest budowa ścieżek rowerowych, takich, które ułatwiłyby dojazd do zakładów znajdujących się na terenie specjalnej strefy ekonomicznej. Jest też budowa stacji ładowania dla autobusów elektrycznych i renowacja stawów retencyjnych wraz z budową odcinków wodociągu odpływowego wód deszczowych. A teraz czekamy na odblokowanie środków z K P O i, i, i wówczas no, będzie szansa sięgnięcia po te środki.
Na razie nie wiadomo, kiedy zostanie uruchomiona całość środków, którymi będzie dysponował obszar metropolitalny. Do tematu będziemy wracać.